<coughs> Boże. Ale mi piesek zasmrodził pokój. Dobra, spadaj mi z tym. Nie wiem, co to przyszło. Z ekranu. Super. Jaki kafel? Spadaj. Jaki kafel, kuźwa. Hejka. Mam nadzieję, że się otworzy. Dawaj, szybciej się otwieraj.
Jaki kafel, kuźwa.
Co z tym kwiatkiem? Nie wiem, co z tym kwiatkiem.
Mam nadzieję, że się otworzy.
Kwiatek mi totalnie grę zlagował.
Dawaj szybciej otwieraj.
Może się kuźwa... Może się cieszyć, ale się gra włącza. Więc jest plus, a ja idę na chwilkę. Eee, mam nadzieję, że gra się uruchomi. Będzie głupio, jak się nie uruchomi. Naprawdę. Jezu, uruchamia się! Mam nadzieję, że ten kwiatek nie popsuje mi teraz wszystkiego. Dajesz, baby. No, kurde. Już myślałam, że ta simka włosów nie ma. A ja bym się wkurzyła, jakby ta gra się popsuła. W sensie ta rozgrywka, na której gram. Kurde, dawaj. Um, dobra, jest. O, dobra. W końcu!
Mm. Nie wiem w sumie teraz, o co chodzi. Że ona nie może tam przejść, skoro był taki sam, jakby to same umieszczenie było. I pa, i teraz ona tutaj przyjdzie, co nie? Ale tutaj już mi gada, że ona niby podejść nie może. Nie wiem, o co tej typiarze chodzi. Dobra, spróbujemy to naprawić, bo mam nadzieję, że to nie jest przez to, tylko że przez stół. Kurde, zamknij się. Może być to wina albo stołu, albo tego czegoś. To na razie nie wiem, poodsuwam to i zobaczymy. Albo tu jest wina tych, tych schodków. Coś tu musi być jakąś winą, bo ona nawet nie chce podejść. A ja nie wiem, co tu mogło zawinić. No chyba, że zrobimy inaczej. Kurde, co idziesz pływać? Robimy o tak. I tu trochę przyciągnę to, żeby miała trochę więcej miejsca, co nie? Ja pierdzielę, znowu to drzewo się wzięło. Miała trochę więcej miejsca. Ten stół sobie na razie tu przełożę. Dobra, to ustawię tak, jak tu wcześniej było. Co to robi tutaj? Dobra, niech to na razie tu stoi. Schody raczej. Też tak myślę, że schody, dlatego ja je... Te schody muszą być jakieś po prostu popsute. O, i zaraz mojego pieska zabiję, co chwilę się drapie. Zrobimy na razie tak. Dawaj, idziesz tu. Nie pływasz. Nie pływasz. Idziesz. Idziesz tu, baby. No to chyba ma, masz rację, że schody mogą być czynnikiem tym, że ona w ogóle nie chce tutaj podejść. Nawet nie chce z nich skorzystać. Schody. A, ale to jest dziwne, bo użyłam tych samych schodów tutaj. A coś zobaczę. A tutaj na przykład? Dobra, spadaj, nie idziesz gotować. Nie idziesz gotować, ani czytać. Odkładasz tą książkę. Odkładasz tą książkę. Kuźwa, dobra. Dobra, i teraz idziesz. Dobra, musi przeczytać, bo ona jest jakaś dziwna.
Mm. Nie zapisało mi pokoju. Łazienki, ale to zrobię nową. No, od nowa, pamiętam, co tam było. No co ty tu robisz, Karyna? Kuźwa, spław ją! Nie idź do niej, nie idź! Patrz. No normalnie po tych schodach schodzi i wchodzi. Kurde, nie pływasz. No ona po tych schodach normalnie wejdzie. Teraz chodź tu. A bo ona może po tych schodach nie może schodzić. I wchodzić, co? Tutaj są też te schody, co nie? Ale jest głupia, bo ona po nich nie może wejść teraz. Ale te schody są jakieś powalone. Schody, po których mogę wchodzić, ale nie mogę po nich schodzić. Już twórca tego moda powaliło. Te schody ogólnie są ładne, bardzo są ładne. Tylko właśnie minus jest taki, że one są jakieś dziwne. To może właśnie wina była w schodach, dlatego nie mogła chodzić. Nie, nic. Nie wiem, nie pamiętam, tam chyba nie będzie tak. Wezmę i to będzie stało tutaj jak wcześniej. Myślałam, że to była wina kwiatka, to jednak była wina schodów, bo jak teraz tak myślę, to nie wiem. Ale to jest dla mnie bardzo dziwne ze względu na to, że ona normalnie po tych schodach wchodzi, ale w sensie, no i patrz. A nawet tu mi nie chce podejść. Ja nie wiem, o co z nią chodzi. Jak to nie możesz tu iść? A tu? Ale to jest dziwne.
Co tu się stało? Tu nie ma ściany. Czemu tu nie ma ściany? Ja sobie chyba dzisiaj odpuszczę z tą grą już, bo doprowadza mnie do nerwów. W większości. Coś się zmieni i tyle, ale jakby to są jedyne schody, które teraz tu działają. Pod nich nie wiem, czy ona wejdzie w sumie po nich. Ja muszę coś zobaczyć. Czy po tych schodach ona by weszła na górę? O tutaj. Kurde no. Ej, bo ona w ogóle tu nie może... A, bo ona chyba coś robi teraz. I czy ona będzie mi gadać, że ona nie może wejść? No nie wiem, co jest z tymi schodami. Ja tak chyba jutro to zrobię, bo wolę sobie dzisiaj odpuścić. Jeżeli chodzi o granie w Simsy. Bo już ona mnie wkurza. To bardzo. Wkurzasz mnie, typiaro, i umrzyj najlepiej. Jutro po prostu może sobie zagram i tyle. Jakoś nie wiem, naprawię schody, to jest dla mnie bardzo dziwne, że ona po tych schodach zejdzie, ale wejść już nie może, bo coś tam, bo ja nie wiem, o co w tym sumie chodzi. A gdy pobieram różne mody ze schodami, to mi pokazuje coś innego. Boże, zapomniałam otworzyć. Hello? Motherfucker? Co to się stało? A który... A ja się przed chwilą zesrałam. A ja się przed chwilą zesrałam, o co chodzi? Bo ja to jutro zrobię. Jutro pewnie będzie z tego też live. Będę musiała te schody jedynie naprawić, będzie ok, papa.